Dzień dobry, dzień dobry. Wstaliśmy, idziemy sobie na małą wycieczkę, gdyż pomyliłem dni pracy. Po raz nie pierwszy i nie ostatni pewnie. Pracuję nie dziś, a jutro. A dziś mam jednak wolne. Zatem korzystamy z dnia i korzystamy ze sporej bezsenności, która nas dopadła. Nawet mi się włosów nie chciało robić, jak widać. Pięknie to wygląda. No ale idziemy, bo znalazłem taki fajny fort. Choćby i po sam ten widok warto tu było przyjść. Nie no, warto, warto chodzić na spacery. Spacerki są super, naprawdę. Kurczę, wybaczcie mi, że jestem taki wścibski, ale ktoś tu ma w ogrodzie piękne rzeźby. Cel naszej podróży już przed nami, ale długi. Tam się ciągnie i tam. Wbijamy na rewir. Będziemy oczywiście oszczędni z tym urban exploringiem, bo mamy psa, a pies nie ma butów. Więc pewnie tylko tak liźniemy po wierzchu. Pomyśleć, że to 140 lat tylko minęło. Rozumiem, że to jest wejście. Liczyłem na to, że wejście to będą po prostu drzwi. A, jest i wejście. Wcześniej wchodzili tędy. Ale grube mury. Hop. A to strzelnica. No ciekawe, ciekawe. Okej, czyli drzwi są zamknięte. Zabite belami. Jaki fort. Zobaczymy go z góry za chwilę.
Jest to, z tego co wyczytałem, Fort 51 Rajsko i był on największym fortem artyleryjskim twierdzy Kraków i w ogóle być może największy w monarchii austro-węgierskiej. On tutaj został postawiony, żeby bronić Krakowa od strony Wieliczki. Zainteresować się warto. I też jak zobaczyłem, że to jest tak blisko ode mnie z domu, to długo się nie zastanawiałem.
Powiem wam, że ja idę i idę i to się ciągnie i końca nie widać. Bardzo długi fort. Idziemy od jego tylnej strony. Niesamowita budowla w sumie. Wygląda to strasznie creepy. Strasznie to jest.